Są serie aparatów, które poznajemy przez kilka edycji i mam wrażenie, że przed Wami stoi taka seria, którą podziwiamy już od dobrych dwudziestu modeli. Chodzi mi tutaj o Ricoh G R i zapewne starsi oglądacze tego kanału pamiętają, że Ricoh G R wywodzi się z fotografii analogowej, ale to, co mam tutaj przed Waszymi oczami, to oczywiście G R cztery, najnowsze cacko firmy Ricoh. I zobaczcie, jak szybko się włącza ten aparat, który właściwie jest takim kompakcikiem, aparatem do fotografii streetowej, do fotografii codziennej. Byłem bardzo ciekaw, jak ten aparat, który okrzyknięto mianem nic nowego, nihil novi, właściwie zachowuje się w tych realiach dwa tysiące dwudziestego piątego, kiedy pojawia się na rynku, no bo mamy zastój na rynku aparatów kompaktowych, a firma, która właściwie no, jest kojarzona z, tylko właśnie z, z tym modelem w tej chwili, wypuszcza znowu coś na rynek i właściwie jak spojrzeć na jakieś tam, powiedzmy, opinie tych, którzy się znają, nie tacy jak ja, to mówią tak. Nic tu się praktycznie z tyłu nie zmieniło, jeżeli chodzi o wygląd, wszystko to samo. Podkreślają, że nie ma tego kółeczka tutaj do, do kontroli mm, różnych parametrów. Jest powrót tego klikacza, góra-dół, plus minus, jeżeli chodzi o fajne kontrolowanie ekspozycji. I to właściwie jest na tyle, jeżeli chodzi o różne zmiany, które tutaj ci recenzenci wymieniają. Ja bym jeszcze dodał ten fakt, że powiększyła się bateria, więc więcej zdjęć możemy sobie zrobić na jednym ładowaniu. I ten fakt, że nie ma tutaj karty S D, co może być jeszcze dodatkowo oprócz pewnego rodzaju rozczarowania, zaskoczenia, to jeszcze pewnie przedmiotem jakiejś, powiedzmy, kontrowersji. No ale Ricoh umieścił pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt trzy, przepraszam, gigabajty pamięci wbudowanej w to cacko i właściwie otrzymujemy taki aparat, który właściwie nie trzeba obsługiwać z poziomu karty S D, ponieważ mamy aplikację Ricoh World, która w bardzo szybki, fajny sposób i bezkonfliktowy łączy się ze smartfonem. Możemy ściągać albo wybrane przez nas zdjęcia, albo uruchomić opcję ściągania automatycznego i to dzieje się tak, że jak aplikacja połączy się z aparatem, to wtedy aparat automatycznie wysyła J P G nam na telefon i jest sprawa zakończona. Jeżeli chodzi o transfer na powiedzmy urządzenie typu komputer, no to oczywiście Można to robić przy użyciu łącza U S B C i też nie jest to jakieś wyzwanie typu napisanie programów, powiedzmy w jakimś tam języku programowania. Także słuchajcie, jest to aparat, który no, ma swoje plusy i minusy już na starcie. Natomiast wydaje mi się, że nie przemówi żaden z tych argumentów ani do tych, którzy są jakoś specjalnie uprzedzeni co do nowych aparatów, ani do tych, którzy widząc cenę pięć tysięcy osiemset powiedzą sobie, że to jest w ogóle nad interpretacja tego, co znaczy, co znaczy wysoka cena. No i ja to rozumiem, jakby nie chcę was namawiać na, na ten aparat i myślę, że nawet sam Ricoh nie chce. W sensie obserwując ich jakby strategię marketingową, to jest tak, że okej, jak rozumiesz tę fazę, chcesz mieć taki aparat, to jakby no masz tutaj, możesz sobie kupić. Natomiast jakby nie widziałem, przynajmniej na przykład na festiwalu Fotoforma, gdzie wizytowałem to stanowisko akurat Ricoh wielokrotnie, kręcąc się wokół G R cztery, mając nadzieję, że mi pożyczą na kilka dni, co się właśnie stało. Nie widziałem tam jakiejś takiej mega presji sprzedażowej. W sensie jest tak, że Ricoh G R to jest taka seria właściwie kultowa. Jak sobie poszukacie na Instagramie, na jakichś forach, blogach i tak dalej, i tak dalej, to każdy, kto kiedyś był właścicielem lub jest właścicielem któregokolwiek z tego, z tej linii bogatej wyboru Ricoh G R, to jest jakiś zajawkowicz i on tam powiedzmy robi lepsze, gorsze zdjęcia, ale jest to ktoś, kto ma po prostu pasję. I wydaje mi się, że tego typu aparaty służą ku temu, żebyśmy tę pasję rozwijali. Bo zobaczcie, wiele osób ma teraz różnego rodzaju kryzysy, powiedzmy związane z pracą, związane z pasją, związane na przykład z próbą godzenia pasji z pracą i tak dalej, i tak dalej. I Ricoh G R, który ma wymiar właściwy co do powiedzmy jego takiej zdolności adaptacyjnej w kiesz- każdej kieszeni, on jest właśnie takim narzędziem, które pozwala nie powiedzmy zlekceważyć każdej możliwości fotograficznej. I ta cena oczywiście może odstraszać, jeżeli szukacie czegoś, co byłoby taką powiedzmy uzasadnioną inwestycją, bo jesteście na przykład fotografami, którzy fotografują właśnie profesjonalnie i chcieliby mieć Za tyle pieniędzy to taki aparat, który fotografuje rodzinę i ewentualnie na sesji mam taki jakiś tam backup, to Ricoh G R trzy nie jest, czy przepraszam, cztery, nie jest takim aparatem. Na pewno nie poradzi sobie w tych takich różnych trudnych sytuacjach, ponieważ nawet nie ma lampy. Zobaczcie, od trzeciego modelu Ricoh nawet z lampy tutaj błyskowej zrezygnował. Jest oczywiście opcja nasunięcia zewnętrznej lampy, no ale to jest jakieś tam dodatkowe akcesorium, które już musi się też pomieścić w tej naszej kieszeni, więc tutaj akurat nie jest to rzecz, którą można byłoby żonie jakoś tam racjonalnie uzasadnić, więc raczej nie. Ale, no ale z drugiej strony nawet po tych trzech czy czterech dniach, które miałem go u siebie, powiem Wam, że bardzo dużo zdjęć zrobiłem takich, których bym na pewno nie zrobił, bo na przykład okazało się, że odwożąc dzieci do szkoły było potem przy szkole nad jeziorem po prostu taki moment, parę minut, dosłownie może osiem, w których mgła schodziła z, z jeziora Mikołajskiego. Jeszcze tam może było trochę widać śniardwy. I wiecie, to jest taki, taki, sym, taki impuls właściwie, no, że okej, no mam aparat, tak? Mam tego Ricoh w kieszeni i po prostu mogę tam sobie pójść i, i to szybko z, postarać się uchwycić, taki zrobić sobie mini ćwiczenie, mini, mini poligon, a tak, no nie wiem, no cofać się po aparat, jechać do domu, znowu brać i tak dalej, i tak dalej, no nie zawsze się ma ten aparat, umówmy się, nie ma, nie zawsze się ma aparat i nie zawsze jest ta wymówka, żeby zabrać aparat, nawet jeżeli jest to coś w rodzaju serii X sto Fujifilm, którą też już Wam pokazywałem tutaj wielokrotnie na kanale, sam będąc też właścicielem dwóch aparatów tamtej linii. I w przypadku akurat taki, takich kompaktów jak G R, które mają matrycę A P S C, to to jest właśnie połączenie tego, tej, tego braku wymówki, a i też możliwości, możliwości, które daje tak duża matryca. Jeszcze jedną rzecz powiem, że nowa matryca i nowa konstrukcja obiektywu to jest, to są te zmiany, które tutaj zauważam i na pewno jest to, powiedzmy, solidniejszy obiektyw niż w poprzednich edycjach, natomiast jeszcze nie jestem w stanie Wam powiedzieć, czy rzeczywiście jest to jakby powód do tego, żeby robić upgrade. Ja osobiście nie widzę jakby takiej potrzeby, jeżeli ktoś ma G R trzy, niezależnie czy to jest wersja Street, czy to jest wersja Diary, czy to jest wersja H D F, czy ktoś na przykład X ma, bo lubi ten kąt widzenia czterdzieści stopni. Nie jestem przekonany do, co do tego, żeby robić upgrade z y, tamtych modeli właśnie G R trzy. Natomiast jeżeli ktoś, powiedzmy, czuje, że już y, troszeczkę trąci myszką to, co widzi z G R jeden i z G R dwa, To właściwie można byłoby, ponieważ jest to taki już troszeczkę bardziej uwspółcześniony obrazek i ten sam, powiedzmy, to samo odczucie, kiedy się fotografuje, kiedy włączasz sobie ten tryb snap z, powiedzmy, z takim wyborem tej, tej ostrości, w jakim ona polu może być za każdym razem, jak naciśniesz spust migawki, więc jeżeli lubicie tego typu przygody, street i tak dalej, to jak najbardziej myślę, że to jest, to jest ten model, ale przemyślcie to sobie dobrze, bo jeżeli przyznacie się komuś, że kupiliście ten, ten aparat, to naprawdę czeka Was wielki ostracyzm w internecie, będą się z Was śmiali, będą z Was mówili, że przepłaciliście, że coś tam, coś tam, coś tam, miliony powodów, ale to myślę, że sobie ci, którzy uwielbiają tę serię G R, za nic biorą takie rzeczy, bo wiadomo, są sprzęty, które można w racjonalny sposób uzasadnić, są sprzęty, które kupują tylko wariaci i mi się wydaje, że właśnie ta druga kategoria lubi ten vibe związany z Ricoh G R. Ja się tutaj też podpisuję. Ricoh już właściwie w momencie, w którym nagrywam ten film, zapowiedział wersję monochrom i to może być bardzo ciekawe, bardzo ciekawa rzecz oraz wersję właśnie z tym filtrem Mist, czyli wersję H D F, które mają wyjść na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. A i wiecie co? Jak byłem na tym festiwalu Fotoforma, to wziąłem sobie tę kostkę ze sobą i fajnie, bo akurat Ricoh G R ładuje się przez łącze U S B, natomiast też ładowałem laptopa, dwa ładowania laptopa ogólnie. Jakbyście szukali jakiejś takiej odpowiedzi na to, jak być niezależnym energetycznie, no to polecam Wam taką kosteczkę. W opisie Wam podam, co to jest. I myślę, że to jest takie, takie właśnie małe poleconko tutaj na boku. Dzięki serdeczne za uwagę, a jeżeli chodzi o polecenie kolejnego filmu na tym kanale, to oczywiście polecam recenzję Ricoh G R trzy z czasów, kiedy jeszcze byłem piękny i młody, no może młody bardziej, a w komentarzach zachęcam Was do tego, żebyście podzielili się jakąś wskazówką, wskazaniem, jaki aparat z serii G R byście wybrali i wytypowali jako najbardziej opłacalny, albo ewentualnie inny jakiś kompakcik, który właśnie jest podobnego rozmiaru, też do kieszeni pasuje, który byście właśnie uważali, że to jest, to jest coś dobrego w ogóle dla innych oglądaczy niezłych aparatów, żeby polecić. Dzięki serdeczne za uwagę. Jacek Siwko i przypominam, że patronem tego odcinka, jak i też całego kanału Niezłe Aparaty jest fotoforma kropka p l, czyli ulubiony sklep wszystkich fotografów i filmowców.